Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Witam bardzo serdecznie z Limy, z Peru, z Ameryki Łacińskiej, gdzie tylko 15 stopni, bo jest tu teraz jesień, ale ciepło dzisiaj będzie. Nie tylko dlatego, że będziemy rozmawiali z Luizą Strąg, właścicielką salonu masażu, którą bardzo serdecznie z Polski witam. Dzień dobry, Luizo.
Cześć, witam Cię serdecznie.
Ale będzie gorąco dlatego, że przeniesiemy się też do Kolumbii, w której byłem poprzednio. Ale zacznijmy od dzisiejszego tematu naszego spotkania. To będzie masaż dla par. Często zdarza się, szczególnie w Polsce, w naszej części Europy, że mamy bardzo dużo napięć i stresów. Wiadomo, wojna za naszą wschodnią granicą, dużo stresu, inflacja i pojawiają się napięcia. Jak sobie radzić z tymi napięciami, żeby nie dochodziło do kłótni w związkach?
Przede wszystkim je zauważać, przede wszystkim pozwolić sobie na to, żeby zobaczyć, że moje ciało gdzieś w jakimś miejscu jest właśnie pospinane, coś mnie boli, coś mi gniecie, jest mi z czymś niedobrze, mam jakiś dyskomfort. I w momencie, kiedy my sobie to zauważymy, nauczymy się, w jaki sposób szukać tych napięć, w jaki sposób rozpuszczać te napięcia, jak z nimi sobie radzić, no, tak naprawdę możemy sobie w tym momencie bardzo łatwo poradzić z tym, żeby było nam po prostu lepiej, bo możemy to robić sami w formie automasażu, co też gdzieś właśnie w moich kursach, które prowadzę, uczę tych technik, jak to zrobić, żeby to ciało właśnie pokazało nam, co się nam tam w tym ciele dzieje. Również można to robić w parach i to jest też piękna sprawa, bo jesteśmy bardzo często z tą drugą osobą gdzieś dość blisko i tak naprawdę możemy sobie sami wzajemnie bardzo dużo rzeczy sami uleczyć, poradzić sobie i zrobić w takiej formie, żeby dla nas po prostu było dużo przyjemniej, dużo lepiej i łatwiej, tak, żeby nas nie bolało. Więc tu właśnie chodzi o to, żeby się nauczyć przede wszystkim zauważać, rozpoznać i wiedzieć, co z tym zrobić.
No właśnie, powiedziałaś o automasażu, czyli co, dwie osoby siadają, nie wiem, na krześle, kładą się w łóżku i zaczynają co, się masować, dotykać? O co chodzi? Ja mam wrażenie, że często jesteśmy blisko siebie, ale nie mamy czasu choćby na masaż, żeby po prostu się pomasować. Jak to wygląda? O co w tym chodzi?
Taki kurs prowadzę w formie dwudniowej. Pierwszy dzień obejmuje przede wszystkim takie techniki, które są związane z oddechem, bo każde napięcie w naszym ciele to jest wołanie ciała o tlen.
Więc zaczynamy od tego, że pokazuję te techniki oddechowe i pierwszym takim elementem tego kursu jest to, że pracujemy trochę osobno, uczymy się tego, żeby pooddychać i uczę też automasażu przede wszystkim na podłodze, o ścianę, piłeczką, szukania rękami, dłońmi, jak ja mogę to moje ciało sobie tutaj posprawdzać, podotykać, żeby zobaczyć, jak ono się czuje, tak, z czym ono jest. Natomiast dalsze etapy tych kursów obejmują taką pracę właśnie, w jaki sposób mogę na początku sama to rozluźnić, żebym poczuła, o czym my w ogóle mówimy, bo jeżeli ja mam pracować i coś zrobić drugiemu człowiekowi, dotknąć go i w jakiś sposób mu pomóc, to ja muszę najpierw zrozumieć, co to się w tym ciele odbywa w tym czasie i jak ja tymi palcami na przykład przechodząc po ręce, po nodze, po plecach, co ja tam czuję, żebym ja wiedziała, czego szukać. Więc zaczynamy tak naprawdę od takiej pracy troszeczkę osobno, dwie osoby właśnie, najczęściej ten pierwszy dzień obejmuje głównie podłogę, bo to jest genialne miejsce do tego, aby właśnie z tymi napięciami pracować. No i później dalej, dopiero w kolejnych etapach tego właśnie kursu przechodzimy do tego, że możemy sobie to robić wzajemnie, w jaki sposób, jakie ćwiczenia mogą być, w jaki sposób można się właśnie dotykać, w jaki sposób można wzajemnie sprawiać sobie właśnie tą ulgę, żeby to rozpuszczać, żeby to poczuć, że nawet jeżeli nie jesteśmy masażystami, bo to właśnie o to chodzi, żebyśmy w tym domowym takim zaciszu, gdzie jest człowiek po prostu zmęczony tym codziennym życiem, tymi problemami, wchodzi taki gdzieś zestresowany, przychodzi do tej osoby i mówi: słuchaj, miałem ciężki dzień i ta osoba mówi: dobrze, to mogę ci tutaj pomóc, tak? I mogą się gdzieś tam właśnie porozluźniać, mogą się w jakiś sposób sobie to właśnie popracować z tym. No i kolejny etap, który jest kolejnym dniem, obejmuje taką pracę, gdzie pracujemy w obrębie tutaj głowy, karku i to, co jest tutaj, te myśli nasze, te wszystkie takie wariactwa, które po głowie nam <laughs> chodzą, tak? Te wszystkie boleści na szyjach. Więc drugi dzień obejmuje właśnie taką pracę przede wszystkim z osiąganiem tej błogości tutaj i spokoju w głowie, tak? Żeby też nauczyć się takich technik, które pozwalają nam się głęboko zrelaksować, które pozwalają nam bardzo w fajny taki sposób tak się podotykać, tak się właśnie gdzieś tam porelaksować wzajemnie, żeby te takie trudne sprawy od nas odchodziły. W międzyczasie też wprowadzam takie techniki, które, to już tak dalej dodając właśnie, które też poprawiają bliskość, bo właśnie o co też chodzi w tym masażu, żebyśmy byli blisko siebie. Mhm.
No właśnie, to przenieśmy się teraz do Cartageny de India, bo ja mam tutaj taką małą anegdotę związaną z masażami, ale najpierw zobaczmy to piękne miasto, miasto w Kolumbii, w którym ostatnio byłem, ale bardzo chciałbym je pokazać.
Cartagena de Indias, Kolumbia. Przepiękne miasto z zachowaną kolonialną architekturą hiszpańską. Na Starym Mieście znajdują się mury obronne. Zabytki zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jednak Cartagena znana jest przede wszystkim z cudownych plaż, ciepłego Morza Karaibskiego i ogromnych budynków, w których znajdują się m.in. hotele. Ma prawie 900 tysięcy mieszkańców i jest trzecim co do wielkości miastem Kolumbii. Temperatura powietrza przez cały rok ma około 30 stopni Celsjusza. Szukając noclegu warto zapytać o klimatyzację i ciepłą wodę, chociaż ta nie będzie tu potrzebna ze względu na ogromny upał. Cartagena de India i co ciekawe, tam na plaży, jak się siedzi i wynajmie sobie parasolkę, to bardzo często podchodzą ludzie proponujący masaż, po prostu mieszkańcy Cartageny. I ten masaż niestety jest taki, że te kobiety potrafią łapać za głowę i robić coś takiego. I muszę ci się przyznać, Luizo, że dla mnie było to przerażające, bo to nie są profesjonalne masażystki, one po prostu oferują masaż. Czy w takim kursie masażu, który oferujesz, mówisz też o tym, jak się nie dotykać, żeby sobie krzywdy nie zrobić?
Oj tak, powiem szczerze, że to BHP to jest jedną właśnie z podstaw, dlaczego zaczynamy osobno. Dlatego, żeby właśnie bardzo dobrze zrozumieć, co jest dla naszego ciała dobre, gdzie są kości, gdzie są mięśnie, żeby rozpoznać te tkanki, co jest bezpieczne, co nie jest bezpieczne, bo praca na kręgosłupie jest bardzo taką ostrożną pracą. Tam rzeczywiście nie, ten kręgosłup my tutaj omijamy. W tym całym kursie ja bardzo często powtarzam, że te części właśnie tutaj związane przede wszystkim z tą częścią szyjną, tutaj gdzie to wszystko, no, schodzą nam się wszystkie jakieś i w naczynia i tak dalej, to są takie miejsca, które są bardzo delikatne i na nie bardzo należy uważać, więc jak najbardziej to BHP jest jedną z takich podstawowych rzeczy tego kursu i tego właśnie, co można zrobić, a co można zaszkodzić.
No właśnie, warto na to uważać, bo naprawdę ja jak w tej Cartagenie widziałem, jak te panie łapią za głowę i łamią wręcz ten kark, to byłem przerażony. Widziałem też w internecie, że są takie właśnie osoby, które nastawiają, ale to są profesjonaliści, którzy się tym zajmują na co dzień, więc rzeczywiście na to warto zwrócić uwagę. Powiedz, co zmieni się w parach, w relacjach, kiedy zaczynamy się dotykać, zaczynamy się masować.
No dotyk to jest jedno tak naprawdę jeden z podstawowych zmysłów, który jest dla nas mega ważny, bo bez dotyku, jakbyśmy nie mieli tych receptorów na skórze, nie mieli tego zmysłu właśnie, to nie jesteśmy w stanie prawidłowo się w ogóle rozwijać i to już od płodowego praktycznie życia ten dotyk jest dla nas bardzo, bardzo ważny. W momencie, kiedy my się dotykamy, wytwarza się mnóstwo naprawdę pięknych, wspaniałych hormonów, Oksytocynka, dopaminka, endorfiny, serotoninka, które to jest taki dosłownie koktajl odżywczy, który nas zalewa tym, co jest fajne i właśnie dlatego między innymi bardzo ładnie działa, nie dość, że uzdrawiająco, to jeszcze potrafi dać nam naprawdę dobre samopoczucie, takie rzeczywiście dochodzenie do tego, co jest dla nas w takiej harmonii, a przede wszystkim, tak jak mówię, jeżeli pracujemy sobie tutaj w parach, jeżeli my to robimy w dużej uważności, a ja jednak też staram się właśnie przekazywać to, że popatrzcie, zobaczcie się, usłyszcie się tam wzajemnie i pobądźcie ze sobą, bo tak jak mówisz, my często jesteśmy ze sobą, ale tak naprawdę w biegu się tu mijamy, tam mijamy, tutaj gdzieś jesteśmy i nie ma tej takiej chwili, która mogłaby nas zatrzymać i powiedzieć, ej, popatrz, jestem, nie? I tutaj to też jest bardzo właśnie taki fajny element tego kursu, żeby zbliżyć się do siebie mocniej, żeby usłyszeć swoje potrzeby, usłyszeć to, że tak, widzę cię, słyszę cię, cudownie mi jest z tobą, więc liczę na to, że po takim kursie, oprócz tego, że dostaniemy wiedzę taką praktyczną, co zrobić z tymi napięciami, jak mnie boli, to mogę sobie pomóc, jak coś mi się tam dzieje, to tak faktycznie mogę to rozluźnić, to jeszcze dodatkowo może gdzieś wzmocnić tą relację, tak.
Relacja się poprawia, bo się po prostu zbliżamy do siebie. Luiza Strąg cały czas w rozmowach ze świata.
Dokładnie.
Wracamy za chwilę.
Pomysłowi kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Rozmowy ze świata. Jesteśmy w Peru, w Limie. Ze mną cały czas Luiza Strąg, właścicielka salonu masażu. To powiedz w takim razie, no gdzie te kursy? Czy one są online'owo, czy jednak trzeba się spotkać, przyjechać do ciebie do Krakowa, żeby nauczyć się tego dotyku? No bo podejrzewam, że przez internet to tak trochę trudno dotknąć tego ciała, prawda? Chyba, że nie.
Powiem tak, na chwilę obecną prowadzę te kursy po prostu stacjonarnie, faktycznie tutaj w Krakowie. Spotykam się z parami. Lubię bardzo pracować w ich domowym środowisku, więc wtedy umawiamy się na takie 2 dni, jeżeli to jest tutaj Kraków i okolice, że ja przyjeżdżam po prostu na miejsce i pokazuję Wam też, jak możecie wykorzystać własne środowisko. Właśnie ten kawałek łóżka, czy załóżmy ten kawałek podłogi, czy ta szafa się do tego nadaje, bo to właśnie o to chodzi, że Wy później tam zostaniecie. Co z tego, że przyjedziemy gdzieś, spotkamy się w jakimś salonie, gdzie jest łóżko do masażu, ale potem ludzie nie wiedzą, jak to w domu może tam pracować, więc najczęściej po prostu, jeżeli jest to kurs dla par, to przyjeżdżam tutaj w tych okolicach. Natomiast też mam w planach prowadzić takie właśnie gdzieś w takim większym gronie takie kursy dla osób, które byłyby tym zainteresowane, no i wtedy po prostu już pracuję z grupą ludzi. No ale jednak, tak jak mówię, ta domowa atmosfera to takie, no ta intymność, która tam się może wytworzyć, bo jednak ludzie też będąc w tym swoim środowisku, będąc tak ze sobą i zostając tym, bo właśnie bardzo fajny jest ten moment, kiedy oni zostają z jednego dnia na drugi razem, że mogą sobie właśnie tam potestować wieczorem też między sobą te wszystkie techniki, zobaczyć, jak mi z tobą jest, to też jest taki fajny czas, że najczęściej jak przyjeżdżam rano, to jest, wiesz co, było fajnie. <laughs> Było fajnie i rzeczywiście było miło.
No właśnie. I o to chodzi. Luiza Strąg, właścicielka salonu masażu, bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Było mi bardzo miło Cię zobaczyć w sferze wizjonerów. No i zapraszamy na kursy w takim razie i odsyłamy do Ciebie. Powiedz jeszcze, jak Cię znajdziemy.
Można mnie znaleźć albo właśnie stacjonarnie w Krakowie, ale kontaktując się najlepiej przez Messengera, albo Luiza Strąg, Ike Body and Mind Luiza Strąg, ewentualnie Human Design Ciało Wie Luiza Strąg, lub przez stronę internetową ikebodymind.com. Także zapraszam.
No to zapraszamy i odsyłamy. Bardzo dziękuję. Luiza Strąg, właścicielka salonu masażu. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Pomysłowi kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.